Hej, siemanko widzowie, z tej strony Brutall. Dzisiaj sobie gramy w C S A z ziomkiem z Discorda, który właśnie do mnie leci i dostał headshota. Mm, wziąłem go specjalnie na nagrywki. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja jakiś dobry nie jestem. Już double doorsy na mnie idzie.
Diamonds dripping off my wristwatch, ain't no shit.
Ale headshota wyrwał. Dobra.
All my homies rockin' Vetements.
Mm, ten. Mojego Instagrama znajdziecie sobie w opisie, tak samo jak mojego TikToka.
Whips in my garage, but I ain't talking Matchbox.
Tam się będą mogły pojawić jakieś najlepsze, na przykład headshoty.
Spin the block, hit the gas, feel like Danny Phantom.
Kolejny. Dobra, za trzydzieści sekund koniec rozgrzewki. Patrzcie to teraz, widzowie. I kolejny headshot. Dobra, koniec rozgrzewki, będzie meczyk. Dobra. Pierwsza połowa, jestem antykiem. Tak jak w sumie lubię. Podoba mi się to. Kamizeleczka. Wabika w sumie nie wiem po co mi. Zwrócę sobie go. Noża nie mam. Skina do U S P K też nie mam. Mi są niepotrzebne skiny, chociaż mam tam parę. Teraz tylko zobaczmy, którędy on pójdzie. Jakbym się nie odzywał, widzowie, no to wiecie, że ja się po prostu lubię skupić na grze. Dobra, dobra, dobra. No i perfect headshot. Weźmy sobie jego Glocka, zobaczmy. Uuu, ładny. Dobra. Mm, ja w sumie kupię tylko palaka i zaczepnego. Palaka palimy tu. Tutaj sobie otwieramy drzwi. Mój telefon mi zaraz walnie. To mnie trochę niepokoi, ale dobra. Tym się zajmiemy później, po nagrywce. Nawet jeżeli padnie, to nic się nie stanie. O! U! Ale headshot kolejny wleciał. Zobaczmy. O, digielek wezmę. Z tego może polecieć na TikToka. Podoba mi się to. Ale tak ogólnie skin taki, no mi się podoba. Ja lubię takie skiny. Klasyczek.
Zobaczymy, czy w ogóle mu pójdzie. Jestem tego bardzo ciekawy. Czy mu pójdzie, czy mu nie pójdzie. Oho, chyba mnie zauważył. O, shit! A, dobra. Udało mu się walić. Teraz mu się nie uda. No wiecie, widzowie, trzeba dać taki. W ogóle jak oceniacie tego skina, możecie sobie napisać. Zobaczmy, jak mi teraz pójdzie. Niech się te single doorsy jarają. Wolę sobie przemienić rączkę. O, dostałem headshota. Nie podoba mnie się to. Telefon mi się wyładował, ale walić. Wiem, że bejtuję. Perfekt. Aha, dobra, tym grał. Dobra, to weźmy sobie Kevlar Plus. To, to jest najlepsza broń według mnie w tej grze. No ja ogólnie na skrzydłowym rangę mam Silvera. A kolega chyba bez Prima. No, bez Prima. No niestety, zdarza się. Ja też dobry nie jestem w tą grę. Którędy mi teraz chłopak wychyli? A, smoka sobie zrobisz. No ty. Masz rację, wychyl. Z tego smoka.
G G. Kałaszek wezmę. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Ogólnie widzowie przeziębiony jestem. I jeszcze może jutro albo pojutrze zobaczę, jak mi wyjdzie. Wleci Minecraft Hardcore na mój kanał. To ogólnie polecam zobaczyć. Tam będziecie mogli mi zadawać pytania. Ja na nie odpowiem z miłą chęcią. A już widziałem, że cofnął. Zobaczmy widzowie, czy wychyli, czy nie. Jak myślicie, wychyli, czy nie wychyli? No zobaczmy. Dobra, easy. Mm, kałaszek, zróbmy to. O! Perfekt. Nie no, muszę pomieszać tego granata. Perfekt. Trzeba zrobić. O, headshot. Perfekt. Oczywiście jeszcze TikTok pewnie się z tego pojawi. Zobaczymy. Teraz sobie lecimy po stronie terrorystów. Dobra, trudno się mówi.
Gloczek możecie ocenić. Chciałem go sprzedać, ale stwierdziłem, że sobie zostawię. Teraz to zagrajmy jakoś dobrze. Honorówkę sobie wbił i nie możemy się teraz dać. Nie wiem, czy go widziałem, czy nie. Chyba mi mignął. Najgorsze jest to, że zacząłem się troszeczkę stresować. Ale nie ma czym. Szybko gasimy delikwenta i możemy iść dalej. A kupmy sobie kałaszka. Polećmy. Fula. Ogólnie tego skina wziąłem. Taki średni według mnie jest. Mógł być lepszy, ale też mógł być gorszy. Ogólnie wolałem C S G O. Wygrana, wygrana. Szybki odcinek dla was. Przynęta naj-, naj-, najbardziej wartościowy M V P. A więc co? Zobaczymy się pewnie na Minecraft Hardcore albo na jakichś shortsach.